Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Ekoszansa to audycja, którą realizujemy w Radiu Głos w ramach też działań i współpracy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Gdańsku. Dzisiaj jesteśmy na pięknej transmisji ukazującej też walory przyrodnicze i ekologiczne Arboretum w Wirtach, a nasze kolejne spotkanie to spotkanie z panią profesor. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Pana. Nazywam się Urszula Nawrocka-Grześkowiak i jestem związana z Wirtami od 28 lat. Zaczęła się ta moja przygoda z Wirtami w sposób bardzo taki z jednej strony przykry, a z drugiej strony z dużą szansą dla mnie, dlatego że pracował tutaj z Instytutu Dendrologicznego z Kórnika profesor Stecki, który niestety namawiał mnie przez wiele lat, żebym zaczęła z nim współpracę tutaj z Wirtami, ale no nie bardzo miałam czas. I niestety jak profesor umarł, to profesor Bugała wtedy powiedział: nikt inny, tylko ty. No i tak się zaczęła moja współpraca. Później przeniosłam się z Kórnika, z Instytutu Dendrologii do Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego w Szczecinie. No i dalej kontynuacja przygody z Wirtami trwała. No, w tej chwili już jestem na, jak mówią, emeryturze <laughs> albo na stypendium ZUS-owskim, ale w dalszym ciągu przyjeżdżam, opiekuję się, robimy nowe nasadzenia, wprowadzamy nowe gatunki, które są rzadkością nie tylko tutaj na tym terenie, ale w ogóle w Polsce. Dużą taką przyjemność dla mnie sprawiają te rośliny, przy których jesteśmy tutaj, ponieważ są to azalie i różaneczniki, które były po raz pierwszy wprowadzone na ten teren właśnie te 28 lat temu.
Czyli pani profesor była prekursorką wprowadzania tych roślin tutaj.
Tak, i stąd się zaczęła taka miłość do tych roślin na tym terenie. Także ludzie coraz częściej sprawdzili, że mogą one tutaj rosnąć, ponieważ pięknie kwitną. Co prawda to kwitnienie jest dosyć krótkie, ale dobierając odpowiednie odmiany, możemy je bardzo ładnie wydłużyć.
W czasie, tak.
Także jak się zacznie kwitnienie już w połowie maja czy na początku maja u niektórych gatunków, to kończymy w lipcu, także można sobie tutaj ten okres przedłużyć i cieszyć się tymi pięknymi roślinami.
Czy może być one jakieś specjalne warunki, jeżeli nasi słuchacze chcieliby na przykład zasadzić je u siebie w swoich ogrodach?
To znaczy, ja zawsze powtarzam, że azalie i różaneczniki lubią kwaśną ziemię, przepuszczalną ziemię i lubią swoje sąsiedztwo, ponieważ są to rośliny, które wymagają no właśnie takiego, nie lubią być samotne. O, nie lubią, kiedy je trawa zarasta, także widzimy, że tutaj trawy nie ma, że ten system korzeniowy u różaneczników czy azalii jest bardzo taki cieniutki, drobny, wrażliwy na przesuszenie, ale bardzo dobrze się czują w naszych tutaj warunkach. I wbrew pozorom, że mogą przemarzać, nie przemarzają, a obficie kwitną. I zapraszam do wirt w okresie majowym, czerwcowym, kiedy tutaj te rośliny bardzo ładnie wyglądają. Jest szereg roślin takich, które nas mogą zaskakiwać i które też nawet osoby niektóre nie znają ich, nie słyszeli o nich. Jak na przykład stewarcja, stewarcja kameliowa, stewarcja pseudokamelia po łacinie. Jest to też roślina, która przepięknie kwitnie. Zupełnie jak Państwo znacie kamelię, to to są kwiaty takie same jak kamelia. Kwiaty opadają w całości, więc jak jest obfite kwitnienie, to mamy dywan kameliowy w parku. Pięknie się przebarwiają, także ten kolor jesienny jest jak najbardziej osiągalny. Inną taką rośliną, która tutaj też maluje nam to arboretum, to jest ambrowiec. Ambrowiec jest też rośliną, gdzie ja mówię, że malarz chyba zapomniał wyłączyć swoją paletę barw, bo w tym okresie jesiennym widzimy wszystko. I zieleń, i czerwień, i czerń prawie, i ciemną czerwień, i żółte. Także są bardzo ciekawe rośliny. Niewielkie rośliny, takie jak ten zimowit jesienny.
Właśnie chciałem zapytać, bo z daleka patrzę, czy to już krokusy wyrastają, bo bardzo podobne, tylko że...
<laughs> Nie. Owszem, krokusy jesienne też są, ale my tutaj ich nie mamy. Natomiast to jest zimowit jesienny, który ma tą charakterystyczną cechę, że liście rozwijają się na wiosnę, a w okresie właśnie jesiennym, kiedy mało jest tych roślin takich cebulowych, kwitnących, one dają piękne kwiaty. I jest szereg różnych odmian, także i odmiany o pełnych kwiatach, o pojedynczych, o białych, o takich no, ciemniejszych liliowych. Także jest tutaj bardzo duża rozmaitość różnych gatunków i pięknych, także to jest Arboretum, proszę Państwa, najstarsze w Polsce arboretum leśne. Więc możemy podziwiać tutaj rośliny, które były sadzone jeszcze przed pierwszą wojną światową.
Podczas zaborów, powiedzmy, oczywiście.
Tak. I były tutaj prowadzone doświadczenia, tak zwane doświadczenia szwapachowskie, które prowadziły do tego, że sprawdzaliśmy. To oni sprawdzali, prawda, które z gatunków amerykańskich czy chińskich, czy japońskich będą się nadawały do naszych lasów. I takim gatunkiem jest na przykład daglezja, która jest przepiękna, stara, ogromna i wytrzymuje nasze warunki. Także mamy te doświadczenia, jeszcze pozostałości tych doświadczeń na tym naszym terenie, w terenie leśnym. Staramy się kontynuować te badania i w dalszym ciągu prowadzimy też takie właśnie, między innymi kasztana jadalnego, który jest, mówimy, że najlepsze kasztany są na placu Pigalle, <laughs> prawda?
Pigalle, tak. <laughs>
Ale nieprawda, bo w Wirtach również mamy kasztany, które możemy <laughs> prażyć.
To będzie dobra okazja, żeby chyba specjalną audycję o tych kasztanach można by zrobić jeszcze.
<laughs>
<laughs>
No, mam nadzieję, że te kasztany są godne tego. Tym bardziej, że założyliśmy tą nową powierzchnię już z nasion otrzymanych właśnie w Wirtach, ze starych tych egzemplarzy. I założyliśmy to 3 lata temu, a te niektóre egzemplarze, pomimo że lato było o bardzo małej ilości opadów, to niektóre przyrosty są 1,5-metrowe. Także widać im ten klimat służy i miejsce, które zostało wybrane również.
Pani profesor, dziękujemy za tę rozmowę, bo to naprawdę wielkie ubogacenie dla też słuchaczy i dla też internautów, bo trzeba powiedzieć, że te audycje są oczywiście emitowane także i na Facebooku, i na YouTubie, bo to takie pewnie dobra okazja, żeby wyciągnąć też trochę pewnie i może młode pokolenie i starsze do tego, żeby przyjechać tutaj do Wirt i tutaj dobry, piękny czas spędzić, prawda?
No, miło byłoby, gdyby młodzi no, interesowali się może nie tylko komputerami, <laughs> ale również i roślinami, chociażby tą rośliną, która za panem stoi. Proszę ją dotknąć.
Czy to jest cis?
Właśnie to nie jest cis.
O! <laughs>
On przypomina cis, ale ma bardzo kłujące te igły i to jest toreja.
Bardzo podobny. Takie. To piękne.
Także jest to też taka ciekawostka. Ja to często jak tutaj jestem i prowadzę jakąś też grupę, no to daję to jako zagadkę.
Czyli ja dzisiaj egzaminu swojego <laughs> nie zdałem.
No, <laughs> przykro mi, ale jako dawny nauczyciel akademicki Byłby pan proszony o powtórkę.
<laughs> Ale tak jest. O powtórkę, ale już teraz będę pamiętał, że to jest toreja, tak jest? A skąd pochodzi?
Toreja, tak. To z Japonii.
Z Japonii. A dużo jest też takich tutaj egzotycznych gatunków?
Oczywiście, że tak. No i mamy tutaj w zasadzie same egzotyczne gatunki. Proszę Państwa, w październiku, myślę, że już niedługo, bo gdzieś tak za tydzień, dwa, mamy wysadzoną franklinię, która już zaczęła kwitnąć po raz pierwszy w tym roku. Także, a ona ma podobne kwiaty do stewarcji, o której wspomniałam. Także jest to też taka ciekawostka. A franklinia dodatkowo przepięknie się przebarwia.
Czy dla pani arboretum w Wirtach na Pomorzu to chyba szczególne miejsce i ulubione?
No, jest to moje ulubione, można powiedzieć, że w pewnym stopniu jest to takie moje trzecie dziecko, bo mam dwóch synów, ale nie tylko to arboretum, bo tutaj kolega na poprzedniej audycji wspomniał o trzech arboretach na terenie właśnie Pomorza. No jednym też z takich arboretów jest arboretum prywatne w Orlu, które też mam przyjemność projektować i zagospodarowywać.
Czyli cały czas pani profesor aktywnie, mimo z tego stypendium <laughs> ZUS-owskiego jeszcze udziela się dla dobra przyrody i ekologii.
Staram się i mam nadzieję, że może jeszcze dożyję tego, że pewne okazy, które teraz sadzę, no będą kwitły i dalej rosły. Tak jakby chociaż ta franklinia, o której wspomniałam.
Tego serdecznie życzymy i mamy nadzieję, że jeszcze nieraz uda nam się z panią profesor porozmawiać, a może w innych okolicznościach roku, bo jak pani profesor wspomniała, przez cały rok tutaj jest ciekawie.
No, ja jestem co najmniej te 6 razy w roku, no bo staram się tutaj i sadzić wiosną, sadzić jesienią, doglądać, jak to dalej rośnie. Także zajmujemy się również teraz taką produkcją cisa, ponieważ jest to też taki program lasów, gdzie mamy z tych rezerwatów cisowych pobierane są nasiona, oczywiście za zgodą, i wprowadzamy to do innych leśnictw. Także wprowadzamy na tereny nasze tutaj, terenu właśnie Pomorza, Kociewia i Kaszub. No ale oprócz tego też wprowadzamy, kiedyś przywiozłam właśnie niedużą kępę śnieżycy, która też jest rośliną pod ochroną. Przywiozłam ją z kurnika i w tej chwili tak samo mamy w programie jako rośliny chronione, żeby je dalej propagować i rozmnażać.
Najpiękniejsza pora w Arboretum w Wirtach to rzeczywiście wiosna i wspomniane już wcześniej azalie i różaneczniki.
Jak mam być szczerą, to dla mnie cały rok jest bardzo ciekawy. <laughs> Także o każdej porze roku i każdej porze dnia, można powiedzieć, jest to arboretum, które ma w sobie pewną tajemniczość. Bo w czasie, kiedy są deszcze, kiedy jest mgła, kiedy są jesienne dni, to w terenie leśnym czujemy się jak w takim lesie amerykańskim. <laughs> Dlatego, że mamy ogromne daglezje, ogromne tuje, żywotniki i to jest takie bardzo ciekawe miejsce.
Także na wyciągnięcie ręki mamy namiastkę, może nie całego świata, ale wielu.
Ale praktycznie całego świata.
Tak?
No nie mamy Australii, przepraszam, ale to trochę za zimno <laughs> jednak.
Rozumiem. <laughs> No tak. Dziękuję serdecznie za tę rozmowę.
Dziękuję również.
Dziękujemy też naszym internautom, pani profesor Urszula, która dzisiaj była naszą specjalistką też w audycji Ekoszansa w Arboretum w Wirtach, do którego serdecznie zapraszamy.
Zapraszam, do widzenia, dziękuję.
Do widzenia. Oj, ładnie.